Kowalewskiej. Dominika, zapraszamy.
Ale chyba musimy Dominikę brawami zachęcić. O. To kilka słów ode mnie i od całej grupy. Dziś oficjalnie kończy z nami współpracę. Minęły trzy lata. Zobacz, jak szybko minął ten czas. Po małym zaokrągleniu mogę powiedzieć Ci, że spędziliśmy wspólnie na próbach około czterysta trzydzieści dwie godziny. Pamiętasz swój pierwszy występ na tej scenie? Grałaś Hipolitę w komedii Szekspira. Śmieliśmy się wtedy, że to rola, która wymaga tylko, abyś ładnie wyglądała. Rok później zagrałaś główną rolę w jednoaktówce Fredry. Rolą Panny Marty rozbawiłaś nas do łez. Ta kreacja aktorska zasługuje na najlepszą nagrodę teatralną. W tym roku Julia Siewiczowa. Jak skomentować tę rolę? Jedno słowo. Majstersztyk. Na próbach zawsze zdyscyplinowana, konsekwentna, a z twoim zaangażowaniem nikt nie mógłby konkurować. Nawet gdy byłaś chora, przychodziłaś na próby. Dziś kolejne zaskoczenie. Monodram. Na, najtrudniejsza forma dla aktora. Po raz kolejny zadanie wykonałaś w stu procentach. Myślę, że publiczność poprze moje słowa. Zostaje mi tylko podziękować za te trzy lata. Życzymy Ci spełnienia wszystkich planów, niezależnie od tego, jaką drogę wybierzesz. Zdradzę publice, że we wrześniu pojawisz się jeszcze raz, ale już jako gość specjalny. Wierzę, że jeszcze kiedyś zagramy razem na jakiejś scenie. Może Teatr Narodowy, może Broadway, albo tu, na naszej rodzimej scenie w Centrum Kultury. Nieważne. Ważne, że znów razem. Dziękuję. Również chcielibyśmy po- podziękować pani dyrektor Marcie Konopka, która chyba dzisiaj jest nieobecna z nami, pani Sylwii Korpalskiej, która zawsze dbała o nasze kreacje, yy, stroje, żebyśmy przepięknie wyglądali. Między innymi, jeśli ktoś byłby zainteresowany, to na pewno może zajść na górę i na przykład podziwiać Ze snu nocy letniej Szekspira. Dziękujemy panu Włodzimierzowi Dąbkowskiemu za scenografię. Również panu Pawłowi Bąkowskiemu, panu Damianowi Biszewskiemu i panu Stanisławowi Młyńskiemu, którzy zadbali o, nasz, o oświetlenie naszej imprezy oraz nagłośnienie.
Patryk, chyba zapomniałeś o informacji sprzed tygodnia.
Ach tak. Tydzień temu
<clears throat> W porozumieniu z Amerykańską Akademią Sztuk i Wiedzy Filmowej przyznajemy specjalną nagrodę.
nagrodą tą jest Oscar. Werdykt kapituły, która po raz pierwszy zgodziła się na uhonorowanie osoby teatru, czego zazwyczaj nie robi, ogłoszą Iza Seroczyńska oraz Mateusz Sasinowski. Zapraszamy.
Nadzwyczajnego Oscara w kategorii Najlepszy reżyser otrzymuje.
Pani... Pani... Agnieszka Krasinkiewicz! Za odkrycie wielu artystycznych dusz. Zapraszamy panią reżyser.
Czy pani reżyser zechciałaby jakieś...
No cóż ja mogę powiedzieć, słuchajcie, e, zaskoczenie i wzruszenie po prostu odbierają mi głos. O tym, co oni tutaj wykombinowali, naprawdę nie wiedziałam. Możecie mi Państwo wierzyć. Chyba już enty raz będę powtarzała, że praca z Wami to jest najwspanialsza przygoda w moim życiu. Poza moimi synami, moją rodziną, jesteście Wy. Dziękuję bardzo.
Jest to również szczególne podsumowanie sezonu dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego z tego względu, że również opuszczają nas inni aktorzy. Zapraszam na scenę Klaudię Zalewską, o ile jest obecna, Martynę Dekutowską, Natalię Tymosiak, Martę Dunikowską, Jacka Cygana, Wiktora Jankowskiego. O ile dobrze widzę, jest również z nami Monika Łada. Zapraszamy.
Monika Łada, o ile się nie mylę, w tamtym roku chyba skończyła z nami współpracę. <laughs> No to mamy nie tylko, niestety tylko trzech członków starego zespołu, również jeszcze jest Dominika, a po wakacjach kontynuować z nami współpracę będą Magda Story, zapraszam, Dominika Stańczyk, Milena Karpińska, Klaudia Rogulska, Iza Seroczyńska, Natalia Murawska, która się dzisiaj bardzo stresowała, Oliwia Kalinowska, jest Oliwia dzisiaj? Chyba nie ma. Luiza Molenda, Piotr Ryczkowski, Mateusz Sasinowski, Dominik Orzechowski oraz Michał Wojeński. To
Proszę Państwa, dzisiaj mamy osiemnaste urodziny Patryka.
jak ja to wszystko zdmuchnę? Mimo że palę papierosy, udało się.
Państwo tego nie widzą, ale tort przedstawia scenę z maskami teatralnymi, bo chyba właśnie na taki tort Patryk zasługuje. Dziękujemy i mamy nadzieję, że swoje marzenia będziesz realizował zgodnie z tym, co planujesz, co zamierzasz. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Naprawdę jestem tak samo zaskoczony w ogóle. Dziękuję. Jak pani reżyser. No cóż mi zostaje powiedzieć. Ostatni raz mamy okazję zobaczyć cały skład Teatru Młodego Aktora. Działamy pięć lat. Tak wygląda nasza ekipa. No nie w, w pełnym składzie, bo niektórzy nie mogli przybyć, ale to to my. <laughs> Dziękuję.